Ciao a tutti, benvenuti all'Italica. Moi drodzy, z tej strony Giulia, witam Was na Italice, witam Was z Dolomitów. O nazwie Dolomity możecie zobaczyć osobny mój filmik. Ale nie wiem, czy wiecie, że te góry mają też jeszcze drugą nazwę. Nazywane też są Monti Pallidi, czyli dosłownie blade, jasne góry. Nazwa ta pochodzi od ich koloru. Jak się możecie przypatrzyć, one są takie właśnie jasne, jasne niczym księżyc. I właśnie z tym księżycowym kolorem tych gór wiąże się przepiękna legenda, którą chciałabym Wam teraz opowiedzieć.
Dawno, dawno temu góry porośnięte były bujnym, ciemnym lasem. W jednej z dolin mieszkał książę, który co noc wpatrywał się w księżyc i marzył, żeby wylądować na jego powierzchni. Pewnego dnia udało mu się. Znalazł się na księżycu i spotkał tam przepiękną, księżycową księżniczkę. Była to miłość od pierwszego wejrzenia. Książę zamieszkał z księżniczką na księżycu, ale niestety dość szybko ich wzajemne szczęście zostało zachwiane, ponieważ księżycowe światło bardzo raziło księcia oczy i nie był w stanie tam zbyt długo wytrzymać. Dlatego książę wraz z księżniczką zdecydowali się przeprowadzić z powrotem na ziemię. Tu jednak okazało się, nie była szczęśliwa księżniczka. Ciemne góry, porośnięte ciemnym lasem, były dla niej zbyt przygnębiające i stawała się ona coraz smutniejsza i bardziej przybita. Pewnego dnia książę, który chodził na długie, samotne spacery przez ciemne, górskie lasy, zastanawiał się, jak rozwiązać tę sytuację, co sprawić, by księżniczka znów była uśmiechnięta. Spotkał książę na swojej drodze niziutkiego człowieczka z długą brodą. Okazał się on być królem skrzatów, które w tamtych czasach jeszcze licznie zamieszkiwały te góry.
Król skrzatów zauważył, że książę jest bardzo smutny i zapytał, co go trapi. Książę opowiedział królowi o swoich problemach i o tym, że nie wie, co zrobić, by na twarz księżniczki przywrócić uśmiech. Wtedy to król skrzatów obiecał księciu pomoc. Pod warunkiem, że w zamian książę pozwoli jemu i jemu ludowi osiedlić się na stałe i żyć bezpiecznie w wysokich partiach gór. Książę chętnie przystał na taką propozycję. Król skrzatów zapewnił księcia, że gdy tylko nadejdzie najbliższa pełnia księżyca, on i jego ludzie sprawią, że na twarz księżniczki powróci uśmiech i zostanie już na stałe. Tymczasem księżniczka stawała się coraz smutniejsza i smutniejsza. Ciemne lasy przybijały ją coraz bardziej. Ale nadeszła wreszcie pełnia księżyca. Książę zauważył wtedy, jak liczne skrzaty wychodzą ze swoich domków i zmierzają na szczyty gór. Po chwili nad górami rozbłysł jaśniejący blask. To skrzaty tkały motki z księżycowych promieni. Pracowały całą noc. Tkały i tkały. Tkały i tkały. Tkały i tkały. Prawie do samego rana. Następnie utkały z tych promieni księżycowych olbrzymią księżycową tkaninę, którą pokryły całe góry.
I od tego czasu Dolomity nabrały tego bladego, księżycowego koloru, a na twarz księżniczki i księcia powróciły uśmiechy. Tak więc do zobaczenia. Zaglądajcie na Italicę na Facebooku, zaglądajcie na Italicę na YouTubie. Buona giornata a voi. Ciao!